W tym zadaniu należy określić współrzędne punktu, który należy do ramienia końcowego kąta spełniającego takie założenia. Narysujcie więc na początek układ współrzędnych i oznaczcie w nim ćwiartki. Teraz przeczytajmy ten wierszyk. Myślę, że go już znacie. W pierwszej ćwiartce wszystkie funkcje trygonometryczne są dodatnie. W drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i kotangens, a w czwartej cosinus. I teraz chciałbym odnaleźć ćwiartkę, w której spełnione są te warunki dla kąta, że tangens jest dodatni, już czekaj, tak, i cosinus jest ujemny. To może zacznijmy od dodatniego tangensa. Otóż tangens jest dodatni w pierwszej ćwiartce, bo wiemy, że w pierwszej ćwiartce wszystkie wartości funkcji są dodatnie. Ja sobie tutaj zapiszę, że tangens alfa będzie dodatni w pierwszej ćwiartce i jeszcze widzę z tego wierszyka, że w trzeciej ćwiartce tangens jest dodatni. Tangens alfa jest dodatni. Natomiast poszukajmy, gdzie jest cosinus ujemny. W pierwszej ćwiartce wiemy, że wszystkie funkcje są dodatnie. W drugiej tylko sinus jest dodatni, więc to oznacza, że cosinus jest ujemny. W trzeciej ćwiartce tangens i kotangens jest dodatni, no to to oznacza, że cosinus jest ujemny. No i w czwartej ćwiartce cosinus jest dodatni. Ok, czyli już widzimy, że nasz kąt będzie położony w trzeciej ćwiartce układów współrzędnych. Położenie jest standardowe, to znaczy, że wierzchołek kąta musisz ustawić w początku układów współrzędnych, ramię początkowe rysujesz na dodatniej półosi x, a ramię końcowe musi przechodzić przez trzecią ćwiartkę. I to jest kąt alfa. I na tym ramieniu znajduje się punkt P, dla którego mamy powyznaczać współrzędną x i y. I żeby to zrobić, skorzystamy ze wzorów z tablic maturalnych. Zobacz, tutaj masz taki wzór. Tangens alfa to się równa y przez x. Ten wzór przepisujemy tutaj. Wyznaczamy z niego jedną z niewiadomych. Na przykład wyznaczymy y.
Więc pomnożymy obustronnie to równanie przez x i otrzymamy wówczas y to się równa 2 trzecie x. W kolejnym kroku skorzystamy z tego wzoru. To jest odległość punktu P od początku układów współrzędnych. I my tę odległość mamy podaną w zadaniu. Ja jeszcze nie zapisałem po to, żeby tutaj już nie robić bałaganu. R podana jest taka liczba, pierwiastek kwadratowy z 13. I teraz zauważ, że mając ten wzór i gdybyśmy podnieśli go obustronnie do kwadratu, zobacz, mamy r równe pierwiastek kwadratowy z x kwadrat dodać y kwadrat. Jak podnieślibyśmy ten wzór obustronnie do kwadratu, to pierwiastek zniknie i otrzymalibyśmy wówczas taki wzór. X kwadrat dodać y kwadrat to się równa r kwadrat, czyli tak jak w twierdzeniu Pitagorasa. Do tego wzoru podstawmy w miejsce y to, co policzyliśmy w tym miejscu. Czyli x kwadrat przepisuję, tutaj podstawiam 2 trzecie x i podnoszę to wyrażenie do kwadratu i jeszcze w miejsce literki r wstawiam pierwiastek kwadratowy z 13 i podnoszę to do kwadratu. No i teraz muszę wyliczyć z tego równania x. X to będzie właśnie współrzędna x-owa punktu P, który należy do ramienia końcowego kąta. Piszemy x kwadrat dodać. Tutaj mamy potęgę, która zadziała zarówno na ten ułamek, czyli na dwójkę i trójkę oraz na tego x. Czyli kolejno otrzymamy 4 dziewiąte x kwadrat. To się równa, z prawej strony potęga likwiduje nam pierwiastek i zostaje 13. Następnie x kwadrat mogę zamienić na 9 dziewiątych po to, żeby mi się łatwiej dodawało, więc 9 dziewiątych x kwadrat dodać 4 dziewiąte x kwadrat to jest 13 dziewiątych x kwadrat. Następnie dzielę obustronnie równanie przez 13, dzięki czemu, zobacz, te trzynastki znikają, skracają się, upraszczają się do jedynki. I jeszcze mnożę obustronnie równanie przez 9. Mnożę przez 9. Zostaje x kwadrat równy 9. Następnie to równanie należy spierwiastkować. I teraz uważaj. Z lewej strony otrzymamy pierwiastek kwadratowy z x kwadrat, z prawej strony otrzymamy pierwiastek kwadratowy z 9. Pierwiastek kwadratowy z x kwadrat zamieniamy na wartość bezwzględną. Pamiętaj o tej własności, że każde wyrażenie, które jest podniesione do kwadratu i schowane pod pierwiastkiem, zamieniamy na wartość bezwzględną z tego wyrażenia. Czyli pierwiastek, potęga znika i tylko pod wartością pojawia się wyrażenie, bez tych dodatkowych elementów. Natomiast pierwiastek kwadratowy z 9 to jest oczywiście 3.
W kolejnym kroku musimy określić, jaką liczbą jest x. Czy to jest liczba dodatnia, czy ujemna, może równa 0. No tutaj 0 nie otrzymamy, ale możemy powiedzieć, czy ta liczba jest dodatnia, czy ujemna. Skoro wiemy, że x to jest współrzędna xowa punktu i my wiemy też, jak ten kąt jest położony w układzie współrzędnych, to zauważ, że w trzeciej ćwiartce wszystkie x są ujemne. Y też są ujemne. Widzisz, tutaj masz x ujemne, a tu masz y ujemne. I punkt P na pewno ma współrzędną x-ową ujemną, y-ową ujemną. No więc jeżeli już wiemy, że współrzędna x-owa jest ujemna, to opuszczając wartość bezwzględną, musisz zmienić znak na przeciwny. Ja to zapiszę tutaj, żeby już nie przesuwać tego ekranu. Widzisz, zapisuję, wyrzucam spod wartości bezwzględnej wyrażenie, ale z minusem, tak? Bo wiem, że ta liczba jest ujemna. Czyli minus x równa się 3. No i teraz dzielę obustronnie równanie przez minus 1, otrzymuję x równy minus 3. I to jest współrzędna x-owa punktu P. Następnie policzymy współrzędną y-ową. Podstawimy tutaj liczbę. Skrócimy trójkę z trójką do jedynki i zostanie y równy minus 2. No i na koniec podajmy już tylko odpowiedź. Punkt P ma współrzędne minus 3, minus 2. Być może to zadanie widzisz jako jakiś dramat, bo jest naprawdę dużo rzeczy, nad którymi trzeba zapanować, ale spokojnie, są jeszcze kolejne przykłady i możemy na spokojnie to tutaj przetrenować i te wszystkie tutaj kolejne etapy sobie powtórzyć. I zaraz zobaczysz, że to rozwiązanie jest po prostu logiczne. Innego schematu tutaj nie przyjmiemy w tym rozwiązaniu. Jedno będzie wynikało z drugiego. Więc zapraszam serdecznie na kolejne odcinki i do usłyszenia za momencik. Pa, pa! Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!